O VR mówi się od dawna. Już w 2014 roku Oculus pokazał gogle, które pozwalały wejść do gry. I to zawsze było coś odległego, bo same gogle kosztowały sporo, a poza jakimiś tech demami to nie było niczego sensownego, co by pokazało siłę VR-ki. Potem doszły do tego kontrolery ruchowe, które pozwalały dotykać, łapać rzeczy w wirtualnej rzeczywistości. I wraz z czasem dochodzili nowi gracze. Valve z HTC Vive, później z Valve Index, Sony z PlayStation VR. I dlaczego to mówię? Bo VR jest z nami sporo czasu, na naszych oczach ewoluował, starając się być jak najbardziej kompaktowym i przyjaznym. I mamy rok 2023, więc to chyba czas, by spojrzeć na wirtualną rzeczywistość i spróbować ocenić, czy VR jest wart zakupu dzisiaj. Czy to po prostu zwykła ciekawostka. I dziś postaram się to zrobić, bazując oczywiście na swoich własnych doświadczeniach i na tym, jak cały rynek VR wygląda. Więc zapraszam Was na szybką ocenę wirtualnej rzeczywistości w 2023 roku. Lecimy. Oczywiście pewnie większość z Was wie, co to VR i nie muszę tego tłumaczyć, ale też zakładam, że ktoś nie wie <laughs> i chce się dowiedzieć, o co halo. Najprościej to określić jako wirtualną przestrzeń, w której fizycznie możemy się poruszać, a interakcje opierają się na fizycznym kontakcie. Okej, fizyczny kontakt to mam na myśli kontrolery, które próbują imitować łapanie rzeczy, czy strzelanie z karabinu maszynowego napędzonego marzeniami, czy whatever. Właśnie, kontrolery. Bo by móc wejść do VR, potrzeba tak naprawdę dwóch rzeczy. Owe kontrolery i gogle. Gogle wyświetlają przed naszymi oczami obraz i rejestruje ruch głowy gracza, który później przekłada na grę. Kontrolery z drugiej strony łapiemy naszymi ręcoma i to one reprezentują nasze ręce. I tak, często dochodzą do tego różnego rodzaju czujniki czy inne akcesoria. Ale to jest taki podstawowy, najbardziej basic zestaw, który znajdziecie wszędzie. Jeśli bardzo chcecie dodać VR, to polecam Google Cardboard. Jest to mega prymitywny zestaw, ale pozwala ze zwykłego kartonu i waszego telefonu zrobić prowizoryczny VR. Też VR można określić jako dosłowne wejście w świat cyfrowy, bo odcinamy się od rzeczywistości, by nie patrzeć przez oczy bohatera poprzez monitor, a być tymi oczami. <laughs> Najlepiej jednak nagrania pokazują, z czym to się je, więc pewnie teraz widzicie moje nagrania z sesji VR niektórych. Mam nadzieję, że tym, którzy nie wiedzą, co to VR, trochę pomogłem. Chociaż wiem, że to było strasznie skrótowe, nie tak ogólnikowe. Ale jeśli pomimo wiedzy nadal tu jesteś, To masz moje propsy. To teraz krótko o sprzęcie, na którym grałem. Otóż kupiłem Oculus Questa 2, lub jak to teraz nazywają, Meta Quest 2. I wybrałem właśnie tego gogle z kilku powodów, o których zaraz. Całość jest niepozorna, bo to tylko gogle i kontrolery. I nic więcej. Pewnie widzieliście sporo zestawów, które miały dodatkowe stacje, miliard kabli, kamery zewnętrzne, a tu tylko głowostacja. Otóż Quest 2 jest nietypowy, ponieważ nie potrzebują komputera do działania, a za śledzenie pozycji kontrolerów, odpalenie gier itp. odpowiadają same gogle. Bez dziwnych stacji wystrzeliwujących milion promieni, a po prostu za pomocą wbudowanych kamer, dzięki którym możemy też patrzeć, jak na przykład wyznaczymy teren zabawy. I naprawdę to jest super, bo by wejść w VR wystarczą same Oculusy. Zakładasz i grasz, brak ustawienia czegokolwiek. Baza gier na Questa jest spora, choć trzeba pamiętać, że gry często wyglądają trochę gorzej niż ich odpowiedniki na PC. Powodem jest to, że tak naprawdę gogle to zwykły telefon przyczepiony do głowy. Bez żartów, możecie sprawdzić specyfikację, to dosłownie moje Xiaomi by to uciągnęło. Ale na tym to się nie kończy. Możemy podłączyć taki zestaw do kompa. Potrzebny do tego, uwaga, kabel. Jeden. Zwykły. Znaczy, niezwykły, a 5-metrowy światłowodowy, ale jest tani jak barszcz. No chyba, że chcecie kupić oficjalny Quest Linka i z pomocą kabelka nagle Quest 2 przeistacza się w tradycyjne gogle PC VR. Tak ograłem większość gier, o których dzisiaj będę mówił. I właśnie ta łatwość i kompaktowość mnie przekonała, bo kupując jakiś nowy sprzęt, to nie chcę przez godziny babrać się w ustawieniach, rozstawiać dodatkowy sprzęt, przez który cała chęć do grania znika. Podłączenie i przygotowanie Questa dwójki do kompa zajmuje tu 5 minut i jest bajecznie proste. Co też pomaga, że mogę gogle po prostu zabrać gdzie chcę bez większych przeszkód. Pakuję do plecaka, koniec. Również cena jest adekwatna. Ja wydam około 2300 wraz z kablem, co może wydawać się sporawą, ale patrząc na konkurencję to chyba najtańszy normalny zestaw VR. Plus w cenie jest granie w gry odpalone na samym Questie, bez kompa. Baterie w kontrolerach wytrzymują długo, bardzo długo. W ciągu pół roku musiałem wymieniać baterię raz. A uwierzcie mi, grałem sporo. O wiele za dużo. Tak bardzo za dużo. Same gogle są ładowane przez ładowarkę zwykłą i też wytrzymują długo. Nigdy nie miałem tak, że musiałem przestać grać, bo Oculus dead całkowicie. Wspomniałem o kontrolerach i w mojej opinii mają tylko jedną wadę. Ten okrąg, który właśnie wam pokazuję. Nie wiecie, ile razy przywaliłem tym we własny łeb. Ale same w sobie piloty spełniają swoje zadanie, to nawet dobrze. Wykrywają dotyk, więc pozwalają na taką prymitywną gestykulację, a przyciski są rozłożone w bardzo sensowny sposób. Ogólnie polecam same gogle, jeśli chcecie pograć w wirtualnej rzeczywistości, ale was nie powaliłoby wydawać na Valve Index za jak 4,5 tysiąca. I bardzo też czuć, że gogle były projektowane pod zwykłego, szarego konsumenta, a nie dla turbo pasjonata VR, gdzie ma być 129 Hz, ma być, nie wiem, kontrolery mają dosłownie na milimetr być dobrze kalibrowane. Nie, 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 nie. Jest trochę uproszczeń, kilka kompromisów, ale są rekompensowane przez samodzielność gogli czy niską cenę. Moje doświadczenia mogę opisać w tylko jeden sposób. Niesamowite. Ograłem w życiu sporo gier, ale nigdy nie poczułem takiej imersji jak w przypadku kilku gier na VR. Dajmy na ten przykład Half-Life Alyx, które omawiałem na początku tego roku. Zresztą polecam obejrzeć. Gitek materiał. Możliwość fizycznej interakcji ze światem powodowała, że zapominałem, że to tylko gra. Chociaż w momencie, kiedy człowiek zaczyna się teleportować po całej grze, to znika takie uczucie. Ale przez większość czasu naprawdę było nieźle. Plus to, co kiedyś mi się wydawało trochę dziwne, czyli podnoszenie rzeczy, czy ich przenoszenie, bo w teorii nie taszczymy i real beczek, a raczej machamy w powietrzu rękoma, bezwładnie. Jednak jak się już gra, to jakoś człowiek automatycznie dostosowuje się i udaje, że faktycznie beczka jest ciężka i trzeba ją powoli przenosić. I właśnie przez to, że to nie jest siedzenie na dupsku i klikanie w komputer, a poruszanie się cały czas, to człowiek się poci i się męczy. Beat Saber, który dosłownie spowodował, że miałem zakwasy na drugi dzień, a moje gogle śmierdziały trzyletnim potem. I tu już mówię, VR nie zastąpi chodzenia na siłownię czy spacer, bo jednak tylko ręce pracują, ale nadal można czuć się kinda zmęczonym, szczególnie po dość intensywnej sesji. Plus na VR można robić śmieszne rzeczy. Tutaj celowanie rakietnicą w głowę Mossman, czy w The Forestie na multi robienie ciekawych rzeczy ze znajomymi. I nawet najpoważniejsza scena w grze może być zepsuta <laughs> poprzez głupie machanie bronią. Ale też z drugiej strony sceny poważniejsze w grze mogą wybrzmieć jeszcze bardziej, bo nagle to my swoją mową ciała reagujemy, choć wtedy wkrętka musi być naprawdę mocna. Co do choroby symulacyjnej, to ja nie mogę się za bardzo odnieść, bo praktycznie ani razu nie miałem odruchów wymiotnych, nawet w bardziej dynamicznych scenach. Kurde, ja na VR spadłem na sam dół leja klasowego w The Forest 3 razy pod rząd, a moje sesje mogły trwać po 3-4 godziny. Jednak nie wszystko było takie kolorowe. Pojawiały się bóle głowy, które zmuszały do zdjęcia gogli czy po prostu zmęczenie oczu. Do tego dochodzi przypadkowe walnięcie ręką w monitor, szafę, łóżko, co nie brzmi jakoś poważnie, ale pod odpowiednim kątem, jak się walnie, to coś może się stać. Wracając do pozytywnych rzeczy. Jeśli się boicie o ilość gier, w jaką możecie zagrać na VR, to w sumie nie ma o co się martwić, bo oczywiście gry są drogie, o czym trochę później, jednak jest masa, ale to masa modów dodających tryb VR do zwykłych gier. Na ten przykład świetny Half-Life 2 VR mod, czy Resident Evil 7 VR mod, który grałem przez łącznie 10 minut i wyłączyłem i schowałem się pod kołdrą. Nigdy więcej. I serio, nie musicie wydawać sporo kasy na gry, by się cieszyć wirtualną rzeczywistością. I ostatnie, czyli ile miejsca potrzeba na VR. Tu opieram się tylko i wyłącznie o Oculusie. To, co zaraz powiem, może się nie odnosić do innych gogli w 100%. Otóż nie potrzebowałem sporo miejsca, działałem na mocno ograniczonym metrażu. Serio mogę to porównać do przestrzeni kibla, ale jakoś dawałem radę. Oczywiście im więcej miejsca, tym lepiej, ale naprawdę nie trzeba wiele. Jeśli możesz u siebie wyprostować ręce poziomo, to VR raczej da radę i nie będzie za bardzo problematyczny. Tutaj chcę poruszyć pewien temat, bo ten segment niby nazywa się rodzaje gier na VR, ale nie chcę tu mówić, że o, to jest FPS, a to jest strategia, tylko że VR. Bardziej chcę poruszyć temat, jak różne gry podchodzą do wirtualnej rzeczywistości. I mogę tu łatwo rozdzielić trzy takie rodzaje. Pierwszym są gry zaprojektowane z myślą o VR, czyli od początku do końca gracze mieli w to grać w goglach. Do takich produkcji zaliczamy Half-Life Alyx, fnaf Help Wanted. I tak, wiem, że da się ograć te tytuły bez VR-ki, czy to z modami, czy bez nich, ale będę szczery, to jest jak lizanie wody przez szkło. Niby fajnie, ale to się mija z celem. Wspólną cechą tych gier jest to, że nie ma tam większych uproszczeń, czyli wszystkie działania musimy robić my. Nie ma magicznego przycisku, który rozwiąże problem, a trzeba samemu się napocić. Na przykład zmiana magazynka, gdzie trzeba wyjąć i włożyć nowy i jeszcze wprowadzić pocisk do komory. Takie gry są najbardziej imersyjne, ponieważ nie zawierają niczego, co mogłoby wyciągnąć gracza z gry. Drugim rodzajem są tradycyjne gry przerzucone na VR. Tu jest różnie, bo czasem naprawdę widać włożoną pracę, by jak najlepiej przerzucić daną produkcję w wirtualną rzeczywistość. Tutaj świeci przykładem Half-Life 2 VR Mod czy The Forest, ale też są gry, które poszły po najmniejszej linii oporu, gdzie wszystko jest umowne i raczej bierze się to jako ciekawostkę, a nie coś nowego. Payday 2 tutaj idealnie pasuje.
Bo oczywiście wiem, że wszystkie uproszczenia wynikają z silnika gry, ale to nie zmienia faktu, że gra słabo aplikuje się pod VR. Przeładowania, interakcja, wszystko jest pod przycisk, nie mówiąc o poruszaniu się czy innych mechanikach Paydaya. Nadal fajnie się gra, ale na dłuższą metę lepiej grać normalnie. Jednak wszystkie te gry łączy jedno, czyli wspomniane uproszczenia, bo nie da się idealnie przenieść całości gry na wirtualną rzeczywistość. To znaczy, pewnie się da, ale nikt nie będzie w to pchał pieniędzy i czasu. Nadal wszystkie takie gry są przyjemne w graniu i służą jako taka fajna właśnie ciekawostka. Ostatnim podgatunkiem są wczesne gry VR. Doom VFR, The Lab, Serious Sam VR to książkowe przykłady starych gier na VR. Czyli jeśli to shooter, to albo stoimy w miejscu i strzelamy do przeciwników obok nas, co w mojej opinii jest tak samo ciekawe jak patrzenie, jak trawa schnie, lub teleportacja jako główny sposób poruszania się. Doom VFR ma oczywiście opcję włączenia płynnego poruszania się, ale widać, że cały gameplay został zaprojektowany właśnie pod teleporty. I największym bólem jest brak rzeczy, które dziś uznajemy za standard, czyli obracanie się za pomocą analoga, przeładowywania manualne, a za to dostajemy zatrzęsienie minigier, które nie pasują za bardzo do danej gry albo settingu, ale to VR i trzeba takie zabawy mieć. I tak wiem, to są gry powstałe jeszcze w czasach, kiedy HTC Vive był najlepszym VR pod słońcem. Dlatego radzę uważać na gry wydane w 2016-2017 roku, bo możecie spotkać się z dość prymitywnymi grami. Są nawet przyjemne, ale nie równają się grom, które dziś są wydawane. Czemu wam to mówię? Bo chcę, byście zobaczyli, jak na przestrzeni lat podejście do VR się zmieniło. Oraz to, że nie każdą grę VR je się z tym samym. I przy zakupie warto patrzeć na datę premiery, bo ona może pokazać, czy to faktycznie gra, czy raczej tech demo. VR to nie tylko same pozytywy, bo ma kilka wad. Pierwszą jest cena. I nie mówię tu o goglach, a o grach. Gry są cholernie drogie i bardzo długo trzymają cenę. Wydałem chyba z jakieś 400 ziko na same gry, które chciałem ograć na VR. Nawet na przecenach giereczki potrafią kosztować sporo. Oczywiście to wynika z tego, że VR to nadal nisza, a często za produkcję odpowiadają małe studia. Jakoś muszą zarabiać. Nie zmienia to faktu, że portfel będzie boleć. Naprawdę wiecie, ile gier ja nie mogę ograć, bo mnie nie stać na, nie wiem, Residenta 4 na Oculusa? Kolejną wadą i chyba najważniejszą jest choroba symulacyjna. Ja mam to szczęście, że mój błędnik jest kurwa niezniszczalny, ale wiem, że nie wszyscy mają to szczęście. O samej chorobie wspomniałem wcześniej, ale teraz wyjaśnię, na czym ona polega. W skrócie, wasze oczy widzą ruch, albo w grze poruszacie się z ogromną prędkością, ale wasze ciało stoi w miejscu. Mózg uważa, że chyba nażarliście się jakiegoś złego żarcia, bo macie jakieś halucynacje. I to powoduje w sumie wymioty, <laughs> bo mózg chce się pozbyć złego żarełka. Gry oferują sporo opcji, które łagodzą doświadczenie, na przykład opcja teleportacji, czy zwężenie widoku przy ruchu. Jest też multum technik, które pozwalają grać trochę dłużej, dlatego zakup wiąże się z ryzykiem, że będziecie wymiotować. Do tego mogą dochodzić bóle głowy czy oczu. Standardowo, przez to wymachiwanie może coś się stać lub możecie w coś zepsuć. Serio, jakim cudem mój monitor nadal działa? Wiecie, ile razy w niego przywaliłem? Komputer jest również swego rodzaju wadą, bo by odpalać gry, na ten przykład właśnie Half-Life Alyx, to musicie mieć dosyć mocny sprzęt. Mój komputer czasem potrafił odwalać przy dość widowiskowych momentach. Ostatnią i bardziej przeszkadzajką niż wadą jest kabel. Tak, wiem, mogę się połączyć przez Wi-Fi na Oculusach, ale w moim przypadku by to nie wypaliło. Uwierzcie mi, obraz miałbym strasznie słaby w tym momencie, tam gdzie teraz jestem, więc nie, to by nic nie dało, nie.
Nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
A taki kabel potrafi się poplątać lub owinąć wokół nogi i można się potknąć. Ale nadal to nie przeszkadzało aż tak. No czasem przykładowo przy Doomie mogło to powodować problem, kiedy się trzeba było fizycznie obracać. Wtedy faktycznie kabel owijał się wokół nogi jak Snake. Ale w sumie tyle z wad. A jak ktoś zdecydował się kupić gogle, to ma ode mnie teraz kilka rad, które mogą wam się przydać. Zawsze róbcie sobie krótką przerwę po godzinie grania, by oczy, mózg i wasz błędnik odpoczęły. Wraz z czasem zrobicie sobie jakiegoś rodzaju odporność na takie rzeczy. Ale nadal róbcie przerwę dla własnego dobra co jakiś czas. Rada numer 2. Nie zostawiajcie rzeczy w obszarze zabawy, na przykład butelki czy inne śmiecie, o które łatwo się potknąć lub kabel się może zaplątać. Kolejna rzecz, jeśli odczuwasz, że dłuższe granie powoduje u ciebie wymioty, to przyszykuj sobie coś, gdzie można łatwo wymiotować. Na przykład wiadro. Nie żartuję. A jeśli serio czujecie, że hej, powoli jest mi dobrze, od razu zdejmujcie gogle. Nieważne jak bardzo jesteście wkręceni w grę. Zdrowie przede wszystkim. Jeśli chodzi o wygodę grania, to w przypadku korzystania z Questa 2 polecam kupić wymienny strap na głowę lub tak jak ja, <laughs> założyć na głowę spodenki i na to gogle. Pełna powaga. Dzięki spodenkom gogle są bardziej stabilne i jednocześnie mniej cisną aż tak w łepetynę. I może i wyglądam komicznie, ale za to jest wygoda. Polecam również regularnie przecierać soczewki suchą ścierką z mikrofibry. Powiem tak, przytarłem po kilku miesiącach i nagle obraz stał się bardziej wyraźny. Serio, było tak zabrudzone, że praktycznie miałem blura a nie czysty obraz. Co do samego grania. Sporym ułatwieniem jest wyobrażenie sobie różnych rzeczy. Na ten przykład, podczas podnoszenia rzeczy spróbujcie wyobrazić sobie wagę tego przedmiotu, czy to jak powinno się go trzymać. Ostatnia rada. Uważajcie z grami, bo na Steamie jest zatrzęsienie gier.
Które mówiąc delikatnie są dla osób powyżej 18 roku życia, których treści można znaleźć na pewnej pomarańczowej stronie. Plus są tak słabo wykonane i robione ze schematu, że to szkoda gadać. Znaczy, kolega mi tak mówił. Bo paradoksalnie takich gier jest chyba trzykrotnie więcej niż takich normalnych. I radzę filtrować takie gry, bo tak to nie znajdziecie jakichś fajnych gier, tylko jakieś... No. Więc czy VR w 2023 roku ma sens? Ma. Jeśli jesteście gotowi wydać sporą kasę na gry i na same gogle. Ale biblioteka dobrych gier na VR o dziwo jest spora. I nie ma czegoś takiego, że hej, ograłem 5 gier i już nie ma niczego. Choć boli, że duże studia nie chcą za bardzo robić gier na wirtualną rzeczywistość. Nie dziwię im się, ale nadal trochę szkoda. Uważam, że zakup VR-ki otwiera sporo nowych możliwości, jeśli chodzi o gaming. Plus jest naprawdę fun. Zabawy jest sporo. I po pół roku mogę powiedzieć, że nie żałuję zakupu. Choć wydałem za dużo kasy na to. Pewnie jeszcze sporo czasu spędzę strzelając, podnosząc rzeczy, czy robiąc inne bezbożne czynności. A każdemu oglądającemu polecam sprawdzić, z czym się je VR. Oczywiście jeśli finanse pozwalają. Wirtualna rzeczywistość to jest coś, co nie zmieni może rynku i nigdy nie będzie dominującą formą grania. Ale zawsze to jest jakaś odskocznia i nowe doznania. A ja wracam do nawalania rekordów w Beat Saberze i udawania, że realny świat nie istnieje. Siema.